Hej, hej, siemanko moi drodzy, z tej strony Handy, a to są kolejne trady. Grupa Handy Gra jest coraz silniejsza, zapraszam oczywiście do niej bardzo, bardzo serdecznie. Moi kochani, mamy piątek weekendu, początek o godzinie 20 live, dziś, jutro o 19 live, w którym będzie co 10 minut giveaway. Także zapraszam bardzo, bardzo serdecznie, to będzie bardzo mega ciekawy live. Jutro godzina 19, każdy obowiązkowo niech się pojawi, a dziś będzie Left 4 Dead, będą matchmakingi 1 na 1. I zobaczymy jeszcze, co tam sobie wymyślimy. 60 sekund pewnie też będzie, także zapraszam bardzo serdecznie już na godzinę 20 dnia dzisiejszego. Piątek, sobota zapowiedziana. W niedzielę zaczyna się Major League w Counter-Strike'u Global Offensive. Z studia w Atlancie w Georgii. Virtus Pro kontra Optic Gaming o godzinie 16 w niedzielę. Także myślę, że nie muszę was zachęcać. Trzymamy mocno kciuki za Virtusów. Jeszcze będzie o tym osobno filmik. A teraz zaczynamy trady, których mamy 203. A teraz wesprzyj Handiego i nie pomiń live'a żadnego, zostaw rączkę w górę. Machnij suba i walnij w dzwoneczek, tak żeby być na bieżąco i nie ominąć żadnego odcinka. Dzięki z góry. No dobra, Wojcieszek, siema trochę cebula, ale czego to się nie robi dla widzów, naprawdę pomyśl nad tym, proszę cię, twój widz. A propos kosy, moi drodzy, wczoraj na live'ie padła kosa. Kto nie widział, niech żałuje. No dobra, pokażę wam w sumie. Stawiam na 19. 19 są spoko. Tak jest! No to słuchajcie, to czas zrobić giveaway chyba fajnego, co? O Jezus. Siatka safari. Kurde, ale szkoda, ale jest kosa. No właśnie, tak to wyglądało. Większość z was zdecydowała odnośnie tej wymiany, żeby ją odrzucić. Także to też czynię. Marcinek, wysłałem już kiedyś, ale coś się popsuło, byłbym wdzięczny, jeśli byś zaakceptował. Swap tool. Mówisz, że masz statraki, które musisz sobie zmienić. O, to może ja ci jednego, co? Tak, zmieńmy tą ofertę. Za jednego, spoko. Możemy się wymienić jak najbardziej. I lecimy dalej. Oj. Oczywiście, jeżeli chcecie się ze mną potradować, to linka macie jak zwykle w opisie. I przypominam, że poniedziałek, środa, piątek, godzina 18 to są stałe pory i na 9000 subów będzie kolejny taki live.
Hejka, pip, pip, śmieciarka po pojemniki. Tylko z tych skinów nie korzystam, Vanguarda daj, jak masz, sprawdź mój profil prawie równo. Słuchajcie, Galu, któremu serdecznie dziękuję, stworzył taki regulamin, który pewnie jeszcze trochę pozmieniam i w poniedziałek wam przedstawię, jak będę traktować trade'y od, powiedzmy, odcinka 80. Tak się umówimy. To odrzucę, a dowiecie się już niebawem, jak to będzie wyglądać. Muffin nic nie napisał, więc to też. Hashtag Kerry. Cześć Handy, myślę, że bietaka duża. Cebula, pozdrawiam. A. Nie taka duża cebula miało być chyba. Ale pisane z rozpędu i tak wyszło. No StatTrak za nie StatTrak w sumie. Ale no nie taka duża cebula. Masz rację, Kerry. To ci trzeba przyznać. O, kolejne podejście pod ta broń. Tą broń, Cyrexa. Kamles.
This bittersweet heat
Wiecie, że ja łatwo się nie rozstam z Cyrexem. Absolutnie.
and always hesitating.
To jest ta broń, która no musi mieć coś zauroczyć w waszym tradzie. Na razie nic takiego nie było. Mogę trochę graffiti lub skrzynek. Kapsiak, nie mam skrzynek. Official Trader, witam, ostatnio zapomniałeś mi podpisać profil, może teraz da radę. Pozdrawiam świętego Mikołaja, ksywa równa się śledziu z kamer. Aha. To ja nie pozdrawiam w takim układzie chyba. Ale profil podpisać, jasne, że podpiszę, także spokojnie. Paule, cześć, siema, nie mam co napisać, pozdrawiam, łapkować filmiki w górę. Znaczy łapki, rączki w górę. Tak jest, właśnie. Walnąć dzwoneczek, machnąć suba i te sprawy. Możemy się wymienić w sumie. Jest to do zrobienia. Carlos, cześć, jak coś to czekam na kontrę. Spoko, Carlos. Być może się doczekasz tej kontry. No bo może wypadałoby jakąś kontrę ofensywną tutaj założyć.
With crimson silhouettes and forbidden bliss, can't stay still.
Bo Handy to nie taka śmieciarka z Norgu, nie? Żeby zbierać same śmieci.
My bones crave your skin, temptation within, mistakes in
Więc skinów mniej, graffiti więcej. No bo właśnie, na live'ach to często rozdaję graffiti, także zbieram sobie teraz od was, skrzętnie kumuluję, a potem rozdaję, także no właśnie. Taki dodatek za to, że jesteście na live'ach i słuchacie pierdzielenia dziadka Handiego, jakby to star powiedział. Znaczy w sensie, że dziadka. Wiecie, o co chodzi. Łuki Polska, Siemson Handy, Siemson Luki. Na pewno chcesz się powymieniać. Na pewno czekasz na kontrę jakąś z mojej strony, taką ofensywną.
A tu może nie nastąpić. Może ona nie nastąpić, bo może nie nastąpić. Bo tak średnio bym powiedział. Tak średnio trochę. Tak średnio. Chyba że... Chyba że spróbujemy w ten sposób i wtedy... I kartelek. Jakąś M41S mam. Dla ciebie też chyba. Tak mi się wydaje. O, nie mam już? Cholera jasna, myślałem, że mam bazyliszka, tylko nie z Tatraku. To musisz coś zaproponować, bo niestety moja propozycja no, jest zbyt cebulasta, żebym ci ją zaoferował. Także właśnie. Özil, sztos. Cześć Handy, chciałbym bardzo tę naklejkę. Bym się bardzo ucieszył, jakbyś zaakceptował, jak coś to zmieni ofertę, trzymaj się. Staram się, moi drodzy, widząc te oferty, staram się trzymać i się nie dawać. Mam nadzieję, że trzymacie się razem ze mną, żeby przebrnąć przez te cebule wszelkie. Tak, ja jestem za zmianą zdecydowanie. Co prawda pewnie na jutrzejszym live'ie machniemy sobie trochę kontraktów. Tak, żeby były jakieś fajniejsze skiny na tego giveawaya co 10 minut. No ale zróbmy to z czegoś, no. Z czegoś fajnego zróbmy to. Tak myślę. Młody, mam nadzieję, że mi dasz, please. Oferta nie jest ważna. No i co ja poradzę, młody. Zapraszam ponownie. Prosto w ryj. Siemano, wymień się proszę, wszystkie swoje przegrałem. Pociesz mnie, może zmienić ofertę. Mam zamiar zbierać od nowa skiny. No to jak przegrałeś, to jest tylko i wyłącznie twoja wina. Nie pocieszę cię w tym temacie, dlatego że nie trzeba było grać. Naprawdę. Granie jest złe. Nie polecam. A mam jakieś skrzynki. To kurde, wpadłem w jakieś skrzynki. Proszę, rozmnóż sobie z tych skrzynek coś. Może się uda. Słuchajcie, nie grajcie, nie grajcie. Nawet jakby ja będę grać w sobotę jakąś ruletkę, bo pewnie będę grać, to jej nie polecam. Od razu mówię, że robicie to na własną odpowiedzialność, bo 90% takich rzeczy kończy się jednak stratą. Niestety. Taka jest bolesna prawda.
Rogalus, elo, jak tam zdrówko, pozdrowionka. No kiedyś było, dziękuję ci bardzo serdecznie. Nie mogę dojść do siebie jakoś. Kaszlę i kaszlę, jak kurde najęty. Ale liczę na to, że to się zmieni. Na lepsze. Oby. Wezmę sobie jeszcze graffiti. Bo lubię graffiti ludziom brać. Niekoniecznie bogatym, ale brać jednym, rozdawać drugim. Taki handy hood. Kolejny raz ja. Nie wysyłajcie mi, błagam was, ofert pod rząd. Bo jak mi wysyłacie oferty pod rząd, to ja od razu tą drugiej z automatu jakoś nie mam za bardzo ochoty przyjmować, w ogóle rozpatrywać, bo wiecie, tak jakoś... Tak no kurde, tak wiecie. Tak słabo trochę. Tak wiem, za dużo Izaka ostatnio, naprawdę. Żeśmy z blondyną się zagalopowali. Sułek, bardzo ci proszę o te skiny do Hizi. Bo ostatnio dużo gram, też dużo gram, też pozdrawiam serdecznie, ale nie oddam. Siema Handy, proszę dobić ją, bardzo mi się podoba, ale nie stać mnie. No to wiemy, jak to się kończy, Janusz. I Su Official. Elo Handy, widzę, że masz fajne skiny do trade'u i ogólnie jesteś spoko, mam twoją grupę i subuję na okrągło, taki rym. Handy, widzę, że masz fajne skiny do trade'u i ogólnie jesteś spoko, mam twoją grupę i subuję na okrągło, taki rym. Elo. Taki jakiś, nie wiem, chyba się nie wbiłem. Ale zapraszam cię ponownie, bo jak widzisz, oferta nie jest już ważna i nie mogę z nią nic zrobić. Nawet jej nie mogę odrzucić. Swagis, daj coś za to, pozdrów mnie na odcinku, daj coś za to i daj kilka skrzynek. Swagis, pozdrawiam cię serdecznie na odcinku. Taka sytuacja na froncie. Aż sobie odkasznę, żeby się zastanowić, co z tym zrobić. Jak powiedziałem, tak zrobiłem. Możemy dać skrzynki.
Invincible.
Właśnie, ten kontrakt taki invisible trochę. A jakbyśmy dali Phobosa, AWP. Muertosika. To już jesteś w sumie do przodu. Jeszcze ci dorzucimy skrzyneczki. Myślę, że deal niezły. Swagis. To już Swagis był. Who's Meaning Donuts. Rzeczy, których nienawidzę. Listy ironii błędów w wyrazie. Dałbyś coś, bo jestem biedny. Ironia, patrz profil.
Chyba nie szczaiłem. Za bardzo Oskar Ocekaman. Ale ładny opis przynajmniej. Najlepszy gracz, jakiego widziałem, z kim się przy nim chowa. No to ładnie, dobrze powiedziane. Welcome to the clutch. O proszę. Bardzo. W zasadzie nie wiem, co ja mam ci zaproponować tak naprawdę. W tej sytuacji, bo być może nawet nic nie chcę, żeby ci zaproponować, ale dam ci skrzynki łącznie z Glove Case'em. A co? No, tak myślę, że spoko. Akcja. Harley Quinn! Hej Handy, potwierdzisz, że uwielbiam ten skin, może przemyślisz, pozdrawiam jego nagrywania. Dziękuję ci bardzo. Ale skrzynki za skina to ja się nie wymieniam, Harley. Nawet jakbyś była mega hardkorowa, to you know. Ale możemy dobić, widzę, ten trade ciągle się może udać, wiesz? Tylko kurna muszę klikać. Teraz powinna być taka opcja few hours later albo one eternity later. Możecie mi napisać coś miłego w międzyczasie, zostawić łapkę w górę, bo to chwilę potrwa. Jeszcze chwilę potrwa, ciągle trwa. O. Tak się możemy wymienić. Nawet spoko, bo byłoby jutro na giveawaye skiny StatTraku. Kotaj! Nie wiem, jak ci czytać. Ale właśnie. Handy, wiem, że mogę na ciebie liczyć, podpisz i pozdrawiam. Na podpis możesz liczyć. Jak tylko się da, jasne. Da się. A nasza grupa? Jest, brawo. I mamy, co mamy? Gold Nova 1! Brawo! Wyszedłeś z Silvera. Albo nigdy w nim nie byłeś. W sumie też tak mogło być. Ale jest ofensywnie goldzik. Także witaj w klubie w sumie goldów. Jakby się pozbyć tych skrzynek, bo tak średnio trochę z tymi skrzynkami. Jeszcze porwać jakieś graffiti. Odkaszleć. No właśnie, i można by się zgodzić. Jak widzicie, Niereżyserowane są trady, no. Chłopak musi się wykaszleć, to się kaszle, no. Taka sytuacja na froncie. Pieso! Pieso postanowił nic nie napisać, a wiecie, co to oznacza? Że sorry Gregory. Napiszcie coś, bo zadymka fiu fiu postanowi zrobić zadymę, ale tak średnio bym powiedział, bo nic nie napisał. Wiktor, trochę cebula, sam nie wiem, sprawdź i proszę zaakceptuj. Pozdro dla ciebie. Pozdrawiam serdecznie również. Gdzie jest trade? Tu jest trade. To dalej jest cebula, wiesz? Ale za graffiti niech stracę. Niech stracę. Tweety, siema Handie. Chciałbym taką MP7 StatTraku. Podpisz proszę profil, pozdrawiam. No i może dobrze, że ta oferta jest wymiany już nieważna, bo bym tam coś powiedział odnośnie koncertu życzeń. A i może po co szczępić twarz. Ostry, siema Handy, moja pierwsza oferta, może zaakceptujesz, pozdrawiam. No ostry próbować można. Jak najbardziej. Ale no witasz się trochę cebulą, ci tu powiem. Taką dorodną cebulką. Więc ja cię trochę naprowadzę. Ja cię trochę naprowadzę, że taki trade, o, wygląda już lepiej. Naprawdę. I dla moich widzów, bo graffiti, no i dla mnie trochę też. Degizmo, Elo Handy, wymienisz się, bo na live prosiłem cię o tego skina, żebyś kupił, więc zgłaszam się po niego, pozdrawiam, dzień z góry. A. Ha. Co to jest? Factory New? Co to jest? Factory New. Mam ochotę mu wziąć jeszcze graffiti, ale dobra. Niech będzie. To taki za 80 centów Factory New. Kurde, to ja go muszę rozdać jutro wam na live absolutnie, bo kurde, ja wiem, że ja go wrzucę w jakiegoś warzywnego trade'a, bo o tym zapomnę, że on jest aż tyle wart. Ja to wiem po sobie. Przypomnijcie mi jutro na live'ie, że ten Varicamo może nawet niech na początek leci, bo on jest trochę warty. Żebym później nie zwarzywił.
Także właśnie. Anonymous, cześć Handy, tutaj Mateusz Inżynierus, możesz kojarzyć, no to jasne, że kojarzę. Trochę cebula, proszę podpisz profil, 15 styczeń. A mamy dziś 20. 5 dni. 5 dni. To jest chyba dobrze. O proszę, w CS-a ciupiemy. Podpiszemy. A co do samej oferty, to już nie chce mi się mówić, że ja nie chcę od was skrzynek. Błagam was, nie wysyłajcie mi skrzynek. Bo patrzcie, ile ja mam tego odklikiwania. No po prostu ja cię pierdzielę. Ja wiem, że wy chcecie dobrze. I dzięki Mateusz, ale kurde, no nie wysyłajcie mi skrzynek. Może sobie wezmę jakąś droższą, taką spoko. Może będzie na opening. Już naprawdę, glove case'y jeszcze ewentualnie, naprawdę ewentualnie. Gammy to już chyba tylko po to, żeby rozdać, ale kurde, no nie wysyłajcie mi ogólnie skrzynek, proszę. Mój ekwipunek to naprawdę nie składowisko złomu. W sensie tych. Nie, ja w sobie ten... Niektóre te skiny też oddam, także widzisz. Dziękuję, bo w sumie jesteś do tyłu na tym tradzie. Stack King, siema, co ty na to? A ja na to jak na lato. Tylko że chyba nie mam... A nie, no mam tego skina. 5-7. Po ile to ciekawe chodzi taka pamiątka? 34 centy. 34 centy nawet, proszę bardzo. No tak średnio bym powiedział, średnio. Ale CZ-ki też nie za bardzo przepadam. Więc już niech idzie na zdrowie, Snaksiu. A może taką pamiątkę też rozdamy. Myślę, że taka pamiątka jest Virtus Pro. Spoko sprawa, co? New Spicy, please handy daj mi tło, bo ja biedny, podpisz profil. No spoko. Co prawda otrzymasz za jakieś 15 dni, ale proszę cię bardzo. Dobra. Podpiszemy, a to Anonymous. A, bo to się Spicy tutaj otworzył, okej. Dobra, jest okej. Adi postanowił nie napisać nic, się nie wysilił nawet. White Nigga, siema, handy dasz skrzynki, jak coś to możesz zrobić owkę, ale najbardziej chcę skrzynki. White Nigga to tylko pod skrzynki przychodzi generalnie. I patrzcie, z tych skrzynek to już się chyba dorobił chłopak trochę, nie? No. Tak zbiera ode mnie te skrzynki, zbiera i proszę, jakie są efekty.
Można i tak. Proszę bardzo, masz do kolekcji, zobaczymy, co tym razem uzbierasz wkrótce. Szymek też postanowił, nie wiem, sekundowo zaistnieć na YouTubach. Brawo Szymek, ty, ale no niestety nie napisałeś nic, więc panu mówimy już do widzenia. Polisz ziemniaczora, no za to na koniec. Elo, wiem, że ziemniak, ale możesz zaakceptować. Myślę, że to akurat odrzucimy, bo jak widzę skrzynki, to już nie mogę. DJ Wojti. Pozdrawiam, możesz coś zrobić z tego trade'a, podpiszę. Zrobię z tego trade'a nawet. I nawet takiego trade'a można. I o takiego. Nawet Tiram Graffiti jeszcze, o. Więc jesteś do przodu. Moi kochani, widzimy się oczywiście na live'ach, widzimy się przez weekend. Trzymamy kciuki za Virtus Pro na Majorze. I widzimy się w kolejnych trade'ach w poniedziałek. Osobny filmik o Majorze jeszcze będzie oczywiście jutro. Zapraszam na pozostałe serie na moim kanale. Trzymajcie się, do zobaczenia, popatki. Miłego dnia wam życzę, a w zasadzie wieczorku. Mam nadzieję, że go spędzicie z Handim na live'ie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Hej.